No dzień dobry, witajcie. I czy można sobie wyobrazić piękniejszy widok na piątkowy poranek? No może parę w Tatrach jest delikatnie piękniejszy, gdybyśmy mieli tutaj jeszcze jakiś piękny staw. Ale nie narzekajmy, szczególnie, że jesteśmy w Tatrach Zachodnich, gdzie skały wapienne i ta woda przecieka i nie tworzy stawów, czy tworzy o wiele mniej niż w granitowych Tatrach Zachodnich, bo te stawy na przykład Smreczyński są i kilka mniejszych również, szczególnie po stronie słowackiej. Ale dobrze, zostawmy to. Jesteśmy na Przysłopie Miętusim. Piękny dzisiaj poranek. Tak zaczyna się powoli weekend majowy z piękną pogodą słoneczną, niebieskie niebo, Tatry wyżej, bielusieńkie, ale tutaj na wysokości 1200 metrów śniegu już nie ma. Można tutaj dojść na Przysłop Miętusi z Kir, z Doliny Kościeliskiej, zupełnie, zupełnie bez śniegu. No i pięknie popatrzeć na te zaśnieżone szczyty, na Kominiarski Wierch, trochę ponad 1800 metrów po prawej stronie, no i piękny szlak na Ciemniak tutaj przez Twardy Upłaz, na Krzesanicę, najwyższy szczyt w łańcuchu Czerwonych Wierchów i Małołączniak, i tam Kofa Kondracka z lewej strony i oczywiście Giewont trochę pod słońce. No i jaka ta majówka będzie? Czy będzie tak, że 10 stopni 1 maja, 10 drugiego, 10 trzeciego? No będzie różnie, powiedzmy to sobie szczerze. Na razie mamy piękną pogodę, nie będę ukrywał tych informacji, że jutro będzie gorzej, niestety w sobotę przelotne opady śniegu, chyba około 10 stopni w Zakopanem. W niedzielę początek dnia również, ale w niedzielę po południu pogoda zacznie się poprawiać. I proszę sobie wyobrazić, że poniedziałek zapowiada się bardzo ładnie z temperaturą do 13-14 stopni w Zakopanem. Słonecznie, we wtorek troszkę już gorzej, ale też jeszcze sporo, sporo słońca, także no będzie pogoda zmienna. Także jak ktoś przyjedzie na przykład w sobotę czy w niedzielę na przykład do Zakopanego, to na pewno w poniedziałek zażyje pięknej słonecznej pogody, a w pierwszy dzień no to można sobie pójść do muzeum, można sobie pospacerować po Krupówkach, można pojechać do term, a w już niedzielę na popołudnie gdzieś przejść się w Tatry, a w poniedziałek to będą pewnie Tatry zatłoczone, no ale cóż zrobić, pewnie wiele osób wybierze się na majówkę, chociaż prognozy są takie, że tych osób będzie nieco mniej niż zwykle, ale to wiemy z jakich powodów inflacja szaleje. Ale zostawmy inflację, cieszmy się tym, co piękne, bo tutaj można wejść kupując jedynie bilet w Tatrzańskim Parku Narodowym, który niewiele zdrożał, a jak ktoś jest z powiatu tatrzańskiego, to tego biletu kupować nie musi. Pytacie, pewnie będziecie pytać, co z krokusami. No już krokusowy sezon dobiega końca. Ja zaraz tutaj pokażę gdzieś już takie ostatki krokusowe również na Przysłopie Miętusim. Pamiętajcie, że jak przychodzicie na Przysłop Miętusi, tutaj jest złączenie kilku szlaków na dole, są te ławeczki, żebyście wyszli kawałek właśnie w stronę północną, w stronę Staników Żlebu, tym szlakiem, tą ścieżką taką wyremontowaną przez TPN, żeby zobaczyć ten właśnie piękny widok. Miałem pokazywać krokusy, tak patrzę się, patrzę się, patrzę się, proszę zobaczyć. O, To już jest końcówka, bo widzicie, że one już powoli, powoli przekwitają, przekwitają. Także sezon krokusowy już praktycznie zakończony, a zaczyna się sezon wiosenny. Na poniedziałek piękna pogoda, zapraszamy w Tatry, zapraszamy na Podhale. Cieszmy się pogodą właśnie w poniedziałek, szczególnie w niedzielne popołudnie. No dziś jeszcze puściusieńko. Byłem na parkingu w Kirach o godzinie 7:30 i dosłownie parę samochodów, 2, 3 samochody, kompletnie pusto tutaj na szlaku z Kir na Przysłop Miętusi. Tutaj prowadzi dalej szlak na Małołączniak, ale to jest najtrudniejszy szlak prowadzący na Czerwone Wierchy. No i oczywiście on jest zaśnieżony w dalszej części, bo w Tatrach ponad 1,5 metra śniegu jeszcze. W tą stronę możemy albo zejść w lewo zupełnie do Małej Łąki, w środkowe części partię tej dolinki, albo na Polanę Małołącką, która kończy Dolinę Małej Łąki. Stamtąd też piękny widok, tam można się wybrać też z Grzenią. A teraz schodzimy w stronę Kir i podziwiamy szczególnie Kominiarski Wierch, tam masyw Ornaku gdzieś się wyłania, taki bielusieńki. No na Kominiarskim jeszcze trochę śniegu, no ale Kominiarski to 1800 metrów, my jesteśmy na wysokości 1200 metrów. Spotkałem tutaj taką parę młodego jelonka i łanie, które na szczęście jak mnie zobaczyły i to z dosyć sporej odległości, to pobiegły sobie do lasu. No na szczęście nie wszystkie zwierzęta dzikie, właśnie łanie, wybrały żywot zakopiański, gdzie nie boją się zupełnie ludzi. Jest wiele, wiele jeszcze ich właśnie w Tatrach. No i one na szczęście boją się ludzi. I gdy tylko zobaczą jakiegoś wędrowca z daleka, to biegną do lasu. No dzisiaj byłem tu być może, że jednym z pierwszych, może ktoś tu już biegł, bo jednego biegacza minąłem, który wracał Doliną Kościeliską. Dobrze, rozgadałem się strasznie, a tutaj jeszcze takie piękne widoki, więc ja może zamilknę. Słychać delikatnie gdzieś z lasu. No akurat teraz trochę ucichło, ale ptasie trele, no teraz słońce wstaje bardzo wcześnie, to teraz to już ponad 2 godziny od wschodu słońca minęły. Jesteśmy mniej więcej o godzinie 8 na Przysłopie Miętusim byliśmy. I proszę popatrzeć, jaka panorama jeszcze przez moment.